gry mi dają niż wam. To nie jest tak, że gra, która tobie daje, daje mi. Dobra, jest dziesięć złotych, byku. Tak jak chciałeś. Złoty strzał, kurwa. Kurwa! trzydzieści osiem złotych. trzydzieści osiem złotych pierdolone. Elo.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Dawid siema mordeczko spokojnie, ja dzisiaj sto przejebałem na tej kurwie trzy złote.
Ta? Ja czterysta kurwa prawie. Ta ja pierdolę. Dzięki, dzięki. Tutaj jakby bonusy wleciały. By było fajnie. No to można pomarzyć, kurwa, sobie o bonusie, stary. Do dziewięćdziesięciu z nią jadę. Dobra, spierdalam. <sighs> Wins. Zara mistrz Zena wykonuje, człowieku. Jak coś siądzie, to mistrz Zen leci. Odpalam, kurwa, aurę zajebaną i wygrywam.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Juchacz zero oficial siema jak tam mija dzień pięć złotych.
A spoko. Dzięki. Ichacz oficjal, dziękuję ci bardzo, pozdrawiam. Kurwa, niech coś siądzie, no.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
K Z Rafon jak ty sobie prawie język połamałeś jak czytałeś mój nick haha trzy złote.
Zen! No. Zen odpalony, kurwa, szmato jebana. Mistrz Zen, kurwo. Sz, rozliczymy się. Opluł trzy donaty. Co ty pierdolisz?
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Tajfun i kaczor z piwnicy nasz parobku pamiętasz nas kiedy nam pomożesz z budową domku serio ci mówię i pamiętasz akcję w Holandii Różową ulicę w Amsterdamie pozdrawiamy cię parobku trzy złote.
Dawaj coś, kurwa! Wszystkim dajesz. Wszystkim dajesz. Kurwo szmato, tylko nie mi. Mistrz Zen szmato. Ale bym tą kamerę rozkurwił.
Ostatni rol i jebać cię. Jebać cię. Ja gram w takie gry, które kurwa nic mi nie dają, no. Dlaczego ja gram w takie gry? Dlatego, że żadna mi kurwa nie daje. Szmaty. Idę kurwa tutaj. To jest jedyna gra, która daje mi cień szansy. To jest tylko, to tylko na tym mogę polegać.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park
Stawka dwa złote, od razu jedziemy.
Daj cabrio, nie kończ tego streama, bo ci kopa wyjebie psychopatko jebana co napierdalasz w te drzwi, a gdzie ząb skurwysynu trzy złote.
Tak mówiłeś do matki? Nie, kurwa, wydajecie gówno gry, wy nie znacie mojego konta, ja gram sam, pierdolę to. Bo hajs tylko tracę. Gram sam. Ja wiem, jaka gra mi daje, znam swoje konto.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Adam siema mordo, może na wulkany wbij, bo one zwracały trzy złote.
Nie dają mi od dłuższego czasu. Wiesz, grałem ostatnio. Chciałem się odratować trochę, ale chuj z tego wyszło.
Lawio siemanko mistrzu, dawaj wulkany E trzydzieści sześć było palone, dlatego tak późno zawitałem hehe pozdro byku, miłego wieczoru jeden złoty.
Dziękuję. Nie chcę wulkanów.
Chwilka, pęka stów kilka,
siedem tysięcy widzów i dziesięć tysięcy łapek nie dobili. Zajebiście.
Michał Jotić kopnij tego chuja co myszy gania po tej planszy de pozdro Marcin cztery złote.
Pozdro, Michał.
Look out. I'll make it happen.
dziewięć złotych. Dziękuję, dziesięć tysięcy łapek jest, dzięki.
Azel dawaj dwadzieścia x po pięć tysięcy sto złotych.
Dawaj dwadzieścia x po pięć. No i nie mam takich pieniędzy, skąd mam ci wziąć? No dobra, stary. Zaraz będę miał. Zaraz będę miał, poczekaj.
Gutek siema Rafon, pozdrowisz mnie całą klasę G G oraz całe Monci piją kury trzy złote.
Dziękuję za stówę w ogóle. Dziękuję za stówę. Zasponsorowałeś mi, byczku, ten kasynko. No to dobra, będziemy grali po twojemu lejtowo, nie? Muszę stówę zarobić. Poczekaj. Daj mi dwa kliknięcia.
Czternaście, czerwone, parzyste.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Wygrałem.
To są dwa kliknięcia.
Mateusz czterysta dwadzieścia te maszyny w chuja lecą, tyle kasy się wpłaca, a zysku zero
Trzydzieści jeden,
Dobra, mam
trzy złote.
szare.
stówę, byczku. Lecimy tam, gdzie chciałeś. Chciałeś do końca po, stu, po pięć złotych jechać, no to kurwa trzeba się zastanowić na jakiej grze. Ta kurwa flet mi nie da. Age of Gods. Jedynie. Jedynie w tą grę wierzę. Na pięciu złotych.
Dawid, ano widzisz, nie daja wygrać lamusy. Pozdrawiam cię serdecznie trzy złote.
No nie dają, kurwy. Dobra, do końca, tak? Do, do stuwa. Stuwa po piątaku. Zobaczymy, jak moje konto się zachowuje na kasynku, jak gram taką stawką, nie? Ja wiem, jak się zachowuje, nic mi kurwa nie dadzą i mnie ojebią.
Pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Bo oni wiedzą, że ja wpłacałem po dwa koła, żeby na ruletkę na raz postawić i temu mi nie dają.
Wojtek siema Rafon pozdrów Hubercika i Wojtka z Jawora pozdro trzy złote.
To był kurwa najgorszy błąd. Pozdrawiam Hubercika i Wojtka z Jawora. Oni wiedzą, że ja w każdej chwili mogę wpłacić dwa koła i wyjebać to na ruletkę na strzała, bo tak robiłem. I teraz mi nie dają.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład, park i drink bar.
Brian dawaj zloty strzał za dwadzieścia pięć monej mordo dwadzieścia pięć złotych.
Co ty gadasz, kurwa? Co ty gadasz? No dobra, będzie takie coś. Jak wygramy na tych piątkach, to zajebiemy. Ty!
Mały Rafon, co sądzisz o Atencujszas i innych atencujszkach X D piętnaście złotych.
pięć iks po dwadzieścia złotych miał być? A nie dwadzieścia razy po pięć? dwadzieścia po pięć, a nie dziesięć. Ja już nie wiem, kurwa, co wy gadacie, widzowie. Mam doła już dzisiaj.
Chwilka, pęka stów kilka, jesteś w moich winklach, to mój skład parki.
Tak się zachowuje moje kąciszko.
Michał J pieją kury pieją nie mają.